Natalia, fantastyczny występ e, za tobą. Wakacje dopiero się rozpoczęły. Rozumiem, że będzie w tym roku intensywnie?
Tak, już jest bardzo intensywnie. Y, z- Naprawdę Polskę przejeżdżamy wzdłuż i wszerz no i jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni.
Czyli można powiedzieć, że te takie wakacyjne miesiące to nie jest dla ciebie czas, kiedy możesz sobie pozwolić na przykład na jakiś urlop.
Nie, mogę oczywiście sobie pozwolić. <laughs> To na, na szczęście mamy tak fajnie, współpracuję z ludźmi, z którymi pracuję, że jeżeli mamy taką potrzebę, żeby sobie zrobić chwilkę przerwy, to ona absolutnie jest możliwa i też taki jest plan. Y, Niedługo mam w planie wybrać się z najbliższymi w taką podróż dziką, bo kamperową. <laughs>
Wow, ale w Polskę czy za granicę?
Nie, właśnie chcemy pojechać y, za granicę, także, także takie, takie, taka dzi- dzika przygoda mnie czeka, nie mogę się już doczekać, bo to wkrótce.
Ale na długo?
Na dziesięć dni.